KACZO, byczo i indyczo, bardzo fajnie, nie jest źle. KACZO, byczo i indyczo, dobrze leci, nie jest źle. Elo, elo, trzy, dwa, zero, pa, pa, ra, pa, tra, la, la. Elo, elo, trzy, dwa, zero, na, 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 la, la, la. Kiedy chodzę po ulicy i oglądam wystaw sto, czasem ktoś mnie tutaj spotka i się spyta, jak ci jest, bo jest bardzo ciekaw tego, jak mi się wiedzie, jak mi jest. Ja się wtedy nie zastanowię i mu szybko wnet odpowiem. KACZO, byczo i indyczo, bardzo fajnie, nie jest źle. KACZO, byczo i indyczo, dobrze leci, nie jest źle. Elo, elo, trzy, dwa, zero, pa, pa, ra, pa, tra, la, la. Elo, elo, trzy, dwa, zero, na, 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 la, la, la. W internecie mi piszą i pytają stale mnie, co u mnie słychać nowego, tego siego i owego. Wszyscy są bardzo ciekawi, jak mi się wiedzie, jak mi jest. Ja się wtedy nie zastanowię i wszystkim szybko odpowiem. KACZO, byczo i indyczo, bardzo fajnie, nie jest źle. KACZO, byczo i indyczo, dobrze leci, nie jest źle. Elo, elo, trzy, dwa, zero, pa, pa, ra, pa, tra, la, la. Elo, elo, trzy, dwa, zero, na, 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 la, la, la. Czasem także mam pecha i w życiu mi się nie układa. Szaro, buro, brzydko, niekolorowo i nie wesoło i nie szałowo. Ale jak mnie ktoś spotka, by nie powstała z tego plotka, ja się długo nie zastanowię i mu szybko śmiało powiem. KACZO, byczo i indyczo, bardzo fajnie, nie jest źle. KACZO, byczo i indyczo, dobrze leci, nie jest źle. Elo, elo, trzy, dwa, zero, pa, pa, ra, pa, tra, la, la. Elo, elo, trzy, dwa, zero, na, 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 la, la, la. KACZO, byczo i indyczo, bardzo fajnie, nie jest źle. KACZO, byczo i indyczo, dobrze leci, nie jest źle. Elo, elo, trzy, dwa, zero, pa, pa, ra, pa, tra, la, la. Elo, elo, trzy, dwa, zero, na, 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 la, la, la.